Hejka kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w N L. Dzisiaj przychodzę do Was z miejscowości nadmorskiej e, holenderskiego miasta Hoek van Holland. E, Zaraz Wam pokażę, jak jest pięknie nad morzem w Holandii. Odwróćmy sobie. Piękna pogoda, wspaniałe, dosyć ciepłe morze, jak na Morze Północne, to powiem Wam szczerze, że naprawdę dzisiaj mnie zaskoczyło. Um, o osiemnasta siedem, trzydzieści jeden stopni. Elegancko. Myślę, że pogoda idealna na plażowanie. A teraz, kochani, przejdziemy sobie do drapingu. Mam na dzisiaj przygotowane zdrapki. Zdrapki, które zdrapiemy sobie na plaży. Eee, jakiś helikopter leci. <laughs> Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie. Mamy na dzisiaj zieloną pensję, górę kasy, diamentowy los i, yy, yy, i gruby cash. I gruby cash. E, za momencik przekażę telefon mojemu mężowi. Mój mąż będzie dzisiaj operatorem. Mam nadzieję, że się sprawdzi i wszystko doskonale zobaczycie. E, no dobrze, kochani, to nie przedłużamy i bierzemy się za draping. Dobrze, kochani, teraz przechodzimy do drapingu. Zaczynamy od zielonej pensji. Sprawdźmy, jakie są wygrywające. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo tutaj i mewy, i morze, i jakaś muzyka z niedalekiego baru dochodzi. trzy, trzynaście, dwadzieścia cztery i jedenaście. No i szukamy. Mamy tak trzydzieści, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, czyli na razie nic z tego. dwadzieścia trzy, było blisko, osiemnaście, czternaście, dwanaście, cały czas krążymy obok, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, siedemnaście, no i ostatni rządek, szósteczka, dziewięć, trzydzieści jeden, jeden i, i dwadzieścia siedem, czyli ta zdrapka pusta. Przejdziemy sobie do kolejnej zdrapki. W międzyczasie tutaj mąż pokazuje Wam okoliczności przyrody. Dobra, lecimy z grubym cashem. Gruby cash. Sprawdźmy, jakie mamy wygrywające. dwadzieścia pięć, osiemnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden i trzydzieści dwa. Dobra, szukamy. Siódemeczka nie ma, mamy siedemnaście, dwanaście nie ma, jedynka niestety nie, dwadzieścia trzy nie ma. Wow, mamy świnkę, czyli mamy wygraną, kochani. Już odkryło mi się troszkę, więc zdrapmy do końca. Mamy na pewno dyszkę już w kieszeni. Lecimy dalej. dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Postaram się już więcej nie zdrapać, e, szybciej kwoty. trzy, sześć, piętnaście. Dobra. O. szesnaście, dwadzieścia dwa, piąteczka, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem. Ostatni rządek, o. czternaście, dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć oboczek i dwadzieścia pięć. Mamy kolejną wygraną. Sprawdźmy, co pod dwadzieścia pięć się kryje. Kolejne dziesięć złotych, super. E, mamy, kochani, e, dwie dyszki w grubym cashu. Chwila przerwy <laughs> i podziwianie widoków. I przechodzimy sobie do góry kasy. Zapraszam, mężu. Zapraszam, bo tutaj trzeba drapać. No i oczywiście wiadomo, z czego szukamy. Wygrywające to siedemnaście, czterdzieści osiem, trzydzieści trzy, czterdzieści dziewięć i czterdzieści cztery. Dobra, lecimy. szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery. Nie ma, jest tylko czterdzieści cztery. czterdzieści dwa też niestety nie. Lecimy dalej. czterdzieści siedem nie ma. czterdzieści pięć, no nie ma. Krążymy tutaj wokół tych wygranych, ale jeszcze nic. jedenaście nie ma. trzydzieści siedem pudło, dwadzieścia dwa pudło, trzydzieści osiem niestety nie ma. dwadzieścia sześć nie mamy, dwadzieścia pięć nie mamy, dwadzieścia siedem nie mamy, żadnej dwudziestki nie mamy, czterdzieści sześć też nie mamy. No i lecimy z ostatnim rządkiem. piętnaście, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy. No krążymy wokół tych wygranych, ale jak widzicie nic z tego, dwadzieścia jeden i czternaście, czyli ta zdrapka jest pusta, bo już tutaj na dole nie ma, nie ma. Dobra. I przechodzimy, kochani, do e, ostatniego, e, ostatniego drapingu na dzisiaj. E, diamentowy los, chwila przerwy. <laughs> Chwila przerwy i diamentowy los. Lecimy z diamentowym losem. Wygrywające to dwadzieścia dwa, trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa i czterdzieści. Takich numerów szukamy. Dobra, lecimy, kochani, lecimy z tą ostatnią zdrapką na dzisiaj. dwadzieścia sześć nie mamy, trzydzieści cztery nie ma, czterdzieści jeden nie ma, trzynastki nie ma, czterdzieści sześć nie ma.
Kolejny rządek trzydzieści siedem. Nie ma czternaście. Niestety pudło trzydzieści osiem. Pudło dwadzieścia jeden. Nie ma piąteczki, nie ma. Dobra, kolejny rząd czterdzieści siedem. Nie ma czterdzieści trzy. Nie ma szesnaście. Nie ma dwadzieścia dwa. Jest, mamy wygraną. Zaraz sobie sprawdzimy, co tam się kryje pod spodem. Lecimy dalej. dwadzieścia osiem, kolejna wygrana. Wow, dobrze się zapowiada. Lecimy z kolejnymi. dziewiętnaście. Nie ma. dwadzieścia dziewięć. Nie ma. trzydzieści jeden. Pudło, siódemeczka. Pudło i dwadzieścia trzy na koniec nie ma. Czyli mamy dwie wygrane. Dwie wygrane. O, jeszcze, <laughs> jeszcze osa nam przyleciała. Pod dwadzieścia dwa kryje nam się dyszka i pod dwadzieścia osiem mamy dwie dyszki. Czyli mamy trzydzieści złotych w zdrapce Diamentowy Los. Dobrze, kochani, teraz przejdziemy sobie do szybkiego podsumowania. W dniu dzisiejszym mieliśmy zdrapki za trzydzieści pięć złotych, tak? trzydzieści pięć, dobrze. I wygrały dwie do dwóch. Mamy wygrane w diamentowym losie i w grubym cashu. W grubym cashu mamy dwadzieścia złotych, w diamentowym losie mamy trzydzieści, co daje nam w sumie pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych wygranej inwestycja trzydzieści pięć, piętnaście złotych na plusie. A to oznacza, że draping na plaży przyniósł nam dzisiaj szczęście. Dzięki, kochani, że byliście. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Pamiętajcie, że na moim kanale jest rozdanie, rozdanie dla, dla subskrybentów, więc jeżeli macie ochotę, no to zapraszam do subskrypcji tego kanału. No i oczywiście zapraszam do udziału w konkursie. Macie link do tego konkursu w opisie pod tym filmem. Dzięki, kochani, że byliście. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaczki. Pa!